Moim i Państwa jest pani Dorota Bubel. Pani jest mamą zaginionego Łukasza w 1990 roku w Rewalu. Co się stało, że Łukasz trafił do ośrodka wychowawczego?
Przez sąd w Lęborku został skierowany do pogotowia opiekuńczego tylko dlatego, że miał trudności w nauce i nie chciał chodzić do szkoły.
A kiedy się pani zorientowała, że syn zaginął?
Dowiedziałam się jak dostałam pismo, że uciekł i że został skreślony z ewidencji ośrodka. To było gdzieś 2 miesiące po jego niby zaginięciu, ucieczce, tak.
A jak pani myśli, co tam mogło się stać w tym ośrodku?
No, z początku myślałam, że faktycznie, że uciekł, że się odnajdzie, bo miał zakład wychowawczy, ośrodek wychowawczy do 18 roku życia. Myślałam, że później się pojawi. Nawet z początku to nawet nie przypuszczałam, że może być coś strasznego. A dopiero później, jak się skontaktowałam z panią Wiesią od mamą drugiego chłopaka, co niby razem uciekli, no i dopiero się dowiedziałam, co tam w ogóle się działo, bo to był krótki okres, żebym ja nawet Łukasza w tym ośrodku nie odwiedziłam, nie miałam kiedy, jak on zaginął. Także dopiero później zaczęły się właśnie te takie rzeczy, dowiadywać się, co tam się mogło dziać. No i tak podejrzewam też na pewno, że po prostu, że on nie uciekł. On po prostu, nie wiem, no został zgładzony, zlikwidowany, zabity, nie wiem. Ale podejrzewam, że po tylu latach syn by do domu przyszedł, a nie ma go.
A jak myśli pani, kto go mógł skrzywdzić?
No na pewno ktoś z ośrodka, bo innego wyjścia nie ma, to tylko ktoś tam.
Bo jak tam czytałam i tyle, co się mówiło, to tam, że wychowawcy też były nadużycia seksualne.
Tak, ale to już teraz dopiero po tylu latach przez dochodzenie pana Marka Szwedowskiego dopiero dowiedzieliśmy się, co się tam działo i że to brały udział właśnie personel ośrodka.
A też koledzy mogli go skrzywdzić z tego ośrodka?
Też. Też Łukasz był spokojny, cichy, on nie zawadzał nigdy nikomu, także nie wierzę, żeby Łukasz spowodował cokolwiek, żeby mógł się narazić, o tak powiem. No co prawda to ucieczki no, mogły się zdarzać, bo ucieczki robił, także mógł być ukarany w ten sposób za tą ucieczkę, którą zrobił. Bo Łukasz w dniu przywiezienia do ośrodka w tym samym dniu uciekł stamtąd. Także no może go tak ukarali, nie wiem, jak to powiedzieć.
A jak myśli pani czasami, czy Łukasz żyje?
No znaczy, dopóki się przez pana Marka nie dowiedziałam, jak i co, to tak cały czas myślałam, że żyje, tak, i tym żyłam. Ja czekałam jakby na to spotkanie, żeby się z nim spotkać, że on wróci. Ja się nawet z miejsca stąd nie wymeldowałam, nie wyprowadziłam, ja po prostu siedzę i czekam. No, że może wrócić.
A też pani kontaktowała się z innymi jasnowidzami, z Krzysztofem Jackowskim.
No ale już.
Co pani powiedział?
No, dwa razy byłam u pana Jackowskiego i dwa razy mi powiedział, że żyje, więc dlatego nawet pod wpływem tego, że żyje, to człowiek był pewien, że jednak znajdzie, że kiedyś wróci.
Zapytać, a jak pani w ogóle ocenia pracę policji, śledczych?
Co do pracy ich, to już po prostu nawet nie ma słów. Oni po prostu nic nie robią. Przez cały, cały czas raz na jakieś pół roku przyjeżdżali, się pytali tylko, czy się znalazł, czy gdzieś u rodziny go nie ma. To była cała praca policji. No, a teraz co przeszło do Szczecina, do tej policji, to już w ogóle już nawet powiem, że raz tylko co dzwoniłam, bo do mnie nawet nie dzwonili, nie pytali się, nie odzywali. Raz co dzwoniłam się pytać, to tylko, bo co to tam wyszło, że niby na dworcu w Szczecinie NN znaleźli chłopaka, że DNA pasuje. To powiedział, że muszą najpierw zrobić badania, to dadzą mi odpowiedź, co odpowiedzi do tej pory nie mam. I w ogóle się do mnie nie odzywają. Jeżeli chodzi o mnie, to nie odzywają się wcale. Ani nasza policja, gdzie zgłosiłam go tutaj na miejscu Łukasza o zaginięciu, ani policja z Gryfic też żadnego pisma No nie dostałam, nawet nie wiedziałam, że policja w Gryficach cokolwiek prowadzi, dopiero się dowiedziałam od pani Wiesławy Ziemniak. Także ja nic nie wiedziałam. Nic nie informowali mnie.
A Marek Szwedowski, tam oni z tą fundacją przekopywali, nie? Tam całe podwórze.
Tak.
Czy coś tam znaleźli?
No, pani Wiesia twierdzi, że sweterek należał do Andrzeja i jest pewna do tej pory, że to jest jego sweterek, co prokuratura stwierdziła, że no nie wiem, bo ja pisma nie dostałam, tylko to, co pani Wiesia mówi, że coś tam po prostu nie pasuje. No, jest strasznie. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale nasze organy ścigania biorą pieniądze, ale do niczego po prostu się nie nadają.
A w ogóle pani tam pisała, że Łukasz miał trudne dzieciństwo, jak tam czytała.
Tak, tak, tak. Miał trudne dzieciństwo, dlatego że ojciec dzieci nadużywał alkoholu, awanturował się, bił po prostu. No, dlatego miał trudne dzieciństwo. I w ogóle Łukasz był przez własnego ojca bardzo źle traktowany w porównaniu do siostry jego, nie? Także trudne dzieciństwo miał, to jest prawda, bo nie mieliśmy dobrego tu życia.
No tak. A jak z perspektywy tych 20 lat pani ocenia to, co się wydarzyło?
Powiem tak, że Łukasz jakby żył, on by do domu przyszedł. On by wrócił. A nawet ani kartki, ani żadnego znaku, ani nawet nie przyjechał. Także podejrzewam jednak, że tak jak pani Wiesia i pan Szwedowski twierdzą, że on nie żyje. Że nie żyje, bo tak to on by wrócił do domu. On zawsze wracał do domu.
A oprócz pana Szwedowskiego, pana Jackowskiego, jeszcze pani korzystała z jakichś jasnowidzów?
Nie, nie, nie. Po prostu z pana Jackowskiego skorzystałam, bo dlatego, że był bardzo znany i że miałam go po prostu tu bliżej, bo dlatego, że w Czuchowie mam groby babci i dziadka i tam jeździłam. Dlatego tak skorzystałam stamtąd, z pana Jackowskiego. I tak jak powiedziałam, dwa razy mi powiedział, że Łukasz żyje i człowiek tak żył, że kiedyś jednak się pokaże, że będzie, że wróci. No ale to już jest tyle lat, że Nie.
No ale jak pani myśli, a powiedział pani w ogóle, że czemu, jak żyje, to czemu nie chce wrócić?
Znaczy nie, ja byłam, to ja jak u niego byłam, to jeszcze przed spotkaniem z panią Wiesią i dlatego mówię, byłam pewna, że żyje, że kiedyś wróci, że jak skończy 18 lat, minie mu ta, jak to się mówi, kara, że wróci do domu, ale nie wróci. Dalej nie ma i po prostu wszystko się skończyło. Nie, nie ma ani, przyszło tylko pismo z sądu najpierw, że uciekł i że ma chyba zawieszoną tą odbywanie kary, a potem jak skończył 18 lat, to z sądu z Lęborka przyszło pismo, że skończył 18 lat i już nie musi przebywać w ośrodku wychowawczym. To tylko tyle.
A jak pani myśli, jakby żył, byłby z panią, co by dzisiaj robił Łukasz?
Co by był? No, na pewno by założył rodzinę, na pewno by poszedł do pracy, założyłby rodzinę, bo jego młodsza siostra ma też, mam dwóch synów, czyli mam wnuków u niej. Też założyła rodzinę. No i pomału by tak leciało, no może by nie miał tej szkoły, tego wszystkiego, ale przecież pracę mógłby jakąś tam zawsze znaleźć.
Wiemy, że śledczy biorą pod uwagę wiele hipotez, a pani najbardziej skłania się ku którejś z nich?
No ja po prostu teraz myślę cały czas tylko o tym, że on został zabity, jakie przyczyny to nie wiadomo, kto to zrobił też nie, ale po prostu znaczy mówię, że, no, że nie żyje Łukasz na pewno. Już teraz to tak jestem pewna, bez nawet dowodów.
Bo to stało się przed Wielkanocą w 99 roku, nie? Bo jak tam czytałam.
Tak.
Andrzej i Łukasz, oni w tym samym dniu zaginęli?
No niby tam pisze, że w tym samym dniu, ale tam przy tych sprawozdaniach to jest różnica też wpisu, bo jest inny długopis, inne pismo, także czy aby na pewno, to też nie wiem. Nie wiem.
No ale człowiek się łapie wszystkiego, chciałby jak najwięcej wiedzieć i wiedzieć, co się stało. Chciałabym.
No wiadomo, no jak każdy, na pewno współczuję pani w tej sytuacji, bo na pewno nie jest pani lekko, bo zastanawiać się, gdzie jest syn, gdzie, a może żyje, a może nie, no jest naprawdę pewno ciężko, ale co by chciała pani jeszcze na koniec powiedzieć tym śledczym, wszystkim, tym wychowawcom, co tam byli?
Powiem tak. Oni sobie po prostu nie wyobrażają, co to znaczy stracić dziecko. Jeżeli by jako rodzice podeszli do tego, jak zostały nasze dzieci potraktowane, jak mogły być ich dzieci potraktowane w takiej sytuacji, to niech się wczują w tą sytuację, co my tu po prostu, jak cierpimy i co my tutaj przeżywamy. Bo jeżeli nie chcą mówić, nie chcą pomagać, to niech pomyślą, jakby tak kiedyś im się tak trafiło. Co nie życzę, naprawdę. Ale matce jest ciężko. Nieważne, jaka by wyszła tam sprawa, czy tak, czy tak. Jeżeli nie żyje, to i tak tego życia nie cofniemy, nie zwrócimy, nie ożywimy tych dzieci. Ale niech pomyślą, co mogłyby ich dzieci czekać, gdyby tak trafiły. Po to państwo zabrało dzieci na wychowanie i tak zniszczyć, i pracownicy, którzy pracują i mieli pomóc tym dzieciom, a tak zniszczyli, no to już jest zgroza. Jak oni, że im sumienie to pozwala, że oni mogą spać po nocach. Także
I już nie pracują, tak?
nie. Nie.
To dobrze, będziemy już kończyć. Dziękuję pani bardzo, że pani przyjęła moje zaproszenie i